Dzień dobry, witamy w Szkole Podstawowej Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Wysokiej. Nazywam się Grażyna Wrzaszczak, jestem nauczycielem klas jeden trzy i przedszkola, zajmuję się również logopedią, ale moim taką pasją i hobby jest od wielu lat zajmowanie się ekologią. Promujemy eko-PROFIT w ten sposób, że mamy tak, szkoła dostała ulotki, więc są, jest on zamieszczony na stronie szkoły, na stronie gminy, na Facebooku. Przekazujemy również dzieciom te ulotki, które zabierają do domu. Przekazujemy również zakładom informację, że jest taka możliwość. No oczywiście rodzice również nam w tym bardzo pomagają, ponieważ ja nie byłabym w stanie dotrzeć do wszystkich zakładów, ale również zakłady między sobą informują. Tak zwana, jak to mówią, poczta pantoflowa działa i jeden od drugiego. W tej chwili kolejny zakład nam się zgłosił, który będzie z nami współpracował. Bardzo dużo burmistrz też tu nas wspomaga, bo jest to też na stronie gminy zamieszczone. Także no, ludzie mają różną, różne możliwości. Wysyłamy też es em esem. Gmina ma taki es em es dla wszystkich mieszkańców. Ci oczywiście, którzy są wpisani w to, więc też wysyłamy, kiedy są zbiórki. W Zakładzie Gospodarki Komunalnej w Wysokiej mamy udostępniony plac, na którym właśnie zbieramy te elektrośmieci. Mieszkańcy mogą tutaj spokojnie przywozić. Zbiórka jest cały czas dostępna. Zbieramy z naszych terenów, na terenie gminy, zbieramy na terenie powiatu, województwa, a nawet kilku województw. Zgłaszamy po prostu te elektrośmieci, firma przekazuje nam i idą na nasze konto. Jeśli chodzi o środki, które pozyskujemy z tych elektrośmieci, więc działa to w ten sposób, że zakład przysyła nam załącznik, ile ton odstawiliśmy, a my tutaj Rada Rodziców wystawia rachunek i w ten sposób są środki przelewane na rachunek Rady Rodziców. A wykorzystywane te środki są na nagrody dla dzieci, ale przede wszystkim dopłacamy dzieciom na wycieczki, autokary są z tego opłacane na wycieczki.
Dołącz do programu ekoPROFIT i zdobywaj środki dla swojej szkoły, rady rodziców lub przedszkola.
Przedszkola, stowarzyszenia, które przystąpią do ekoPROFIT, mogą zgłosić się przez stronę, przez formularz. W formularzu zgłoszeniowym wpisujemy S P Wysoka i wtedy ten nowy uczestnik otrzymuje sto złotych.